Zespół. Ludzie mówią do mnie, przestań wkurwiać się. Toż po burzy zawsze słońce lśni. Deszcz mnie zgonił z pola, zboże znów mokre. Czegoż sucho nie może być przez parę dni. Pogoda ze mną w chuja leci, raz deszcz pada, później słońce świeci, nawet zboże przeschnąć nie ma jak. A i burze się zdarzają, alertami ostrzegają, bizon stoi, kurwa jego mać, para pa para pa pa. Wow, wow, pada para pa para pa pa. Wow, znowu pada. Dwa dni ciepło, to bizona trzeba grzać. Na pole mam ze trzy kilometry. W połowie drogi szkurwa znów zaczyna lać. Żeby przeschło, znów trzeba czekać parę dni. Sto pogodo chuj mnie strzeli, padał od samej niedzieli, jak dzień sucho, to dwa musi lać. Ludzie kombajnami stoją i wjeżdżać w pola się boją, coż to sto pogodo, kurwa jego mać, para pa para pa pa. Wow, wow, pada para pa para pa pa. Wow, znowu ten deszcz jebany pada. Już prawie tydzień wszędzie sucho, bizonami w polach tłuko, to i ja ze swoim pole raz, w końcu żniwo i prognozy się sprawdzają, trzeba kosić, bo za tydzień znowu ma lać, para pa para pa pa. Wow, wow, żniwa para pa para pa pa. Wow, wow, lele. I tak to
Czy jestem milionerem? I czy mam dom z basenem? I czy to częściej robię? I ile ja mam kobiet? Czy jestem milionerem? I czy mam dom z basenem? I czy to częściej robię? I ile ja mam kobiet? Czy jestem milionerem?
Twoją matką dobrze żyłem, z twoim ojcem wódkę piłem, piłem aż do dna.
No to ja robiłem.
Pięknie się skończyło, piję aż do dna. Ja z twoją matką dobrze żyłem, z twoim ojcem wódkę piłem. Taka wspaniała rodzina mogła mieć drugiego syna. Miałem przejąć dwa hektary, lecz już teraz nie da rady. Nie po drodze nam to było, spadam, jadę, bye dziewczyno.
Tak, to jest ona, Polska sześćdziesiąta, wchodzi na obroty, zaraz będę nią poleciał bokiem. Tak to właśnie ona, idzie jak szalona, silnik no i skrzynia pierwsza klasa, bo to jest oryginał. Ropy, ropy, ropy leje, później śmigam nią szale.
Chodźmy tańczyć, aż do zmroku. Chcę być Barbie w ładnym froku. Taki Barbie, nie prorokuj. Chcę być Barbie, Barbie. Chodźmy tańczyć, aż do zmroku.
Ja ci coś powiem. Jak pieniążki masz, to ciasteczka chrupiesz. Jak nie masz pieniążków, to się drapiesz po dupie. <laughs>